Cześć, a w dzisiejszym odcinku jestem naprawdę ucieszony, powiem wam, że obserwowałem sobie teraz moje mróweczki i napotkałem naprawdę ciekawą sytuację, bo już po prostu wcześniej, nie wiem, nie mówiłem wam chyba tego, albo mówiłem, jedna mrówka utopiła się w tym, w, no, w poidełku to było kiedyś i jedna też normalnie tak sobie, tak po prostu sobie zdechła. Ale dzisiaj mamy dużo, o wiele, wiele, wiele lepszą sytuację, ponieważ królowa, królowa chyba dzisiaj urodziła mega dużo jaj, powiem wam. Cały pakiecik, jestem naprawdę ucieszony, powiem wam, mega dużo tych jaj jest tam. O różnym rozwoju. Jedna larwa, dwa pakieciki jaj, jeden większy, drugi mniejszy. I dwie takie jakby, jak to się nazywa, nie wiem właśnie, możecie powiedzieć. Jedna taka jakby, yy, taka trochę zwinięta w, w kuleczkę mrówka, taka jeszcze biała. I druga taka brązowa też zwinięta w kuleczkę. Ona jeszcze się nie ten. One jeszcze wiem, że nie są prawdziwymi mrówkami, ale wkrótce chyba myślę, że y, sobie ten nasz kolor, swój kolor właśnie sobie nabędą. O, zobaczcie, tam widzicie, to wszystko to, o. To, co tam widzicie, to brązowe i to białe, to jest wszystko jaja. Jaja albo, albo imago. O, widzicie tam je, takie wielkie oko mrówki tam tej, tej właśnie w tym jaju. Wow. No mega sytuacja, powiem wam. O, tam widzicie, jedna mrówka tam u góry ma takie, ten właśnie ten pakiet jaj. O, właśnie po nim chodzi. Widzicie, chodzi po nim nawet. No. Mrówki teraz takie... Co tu się dzieje? Tylko muszę uważać, bo tu widziałem, żołnierz chodził na arenie. Poczekajcie, wezmę wam, wezmę was już stąd. Muszę tutaj uważać. Muszę tu uważać, jak będę teraz obserwował mrówki, muszę tu uważać, bo tu jeden żołnierz widziałem, chodził po arenie i żeby mi tu nie wylazł gdzieś stąd, żeby nie, wysz, nie wylazł stąd. No ale mega jestem ucieszony, powiem wam, z powodu tych jaj. No mega sytuacja, powiem wam. O, teraz akurat tych jaj nie widać, bo przykryły. Czy królowa się przykryła i przykryły jaja. Mrówki. Mrówki, mrówki teraz akurat przykryły jaja. Ale widać było cały pakiet jaj, nawet dwa. Jeden mniejszy, drugi większy. Wow, naprawdę fajnie. Mega patent, powiem wam. To to będzie tyle co w tym odcinku, bo dzisiaj chciałem wam tylko powiedzieć, że jest mega sytuacja. Pa, pa.